Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogi bracie i droga siostro, słuchajmy się słowa z Ewangelii na dzisiejszą niedzielę, z Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz Jan znowu stał w tym miejscu wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za nim. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Drogi bracie, droga siostro, któż z nas by nie chciał doświadczyć żywej obecności Boga? Zapewne każdy. I zobacz, że do tego jesteśmy przede wszystkim wezwani, aby znaleźć Boga, aby doświadczyć Boga. Jednak aby dostąpić tej ogromnej miłości, tego spotkania, pierw trzeba Boga szukać. Szukajcie mnie, a znajdziecie. Trzeba także w tym procesie wiary zadawać sobie pytania. Dlaczego Boga szukam? Dlaczego przystępuję do spowiedzi świętej? Dlaczego przystępuję do sakramentu komunii? Dlaczego przychodzę do kościoła? Czemu to czynię? Czy tylko z tradycji, czy może dlatego, bo Boga szukam, bo Boga pragnę. Pragnę się złączyć z największą miłością. Jezus dzisiaj pragnie Ciebie zachęcić do wiary, która szuka zrozumienia. Do wiary, która jest bardzo mocno połączona z rozumem. O tym nieustannie próbował nam mówić za swego życia święty Jan Paweł II. Wiara, która łączy się ze zrozumieniem. Wiara, która łączy się z rozumem. Te dwa skrzydła, które nieustannie powinny człowieka uskrzydlać i przyprowadzać do Boga. I tego dzisiaj Tobie życzę. Szukaj Boga. Znajduj odpowiedzi i przede wszystkim doświadcz, abyś mógł na końcu życia powiedzieć: znalazłem Pana, znalazłem tego, którego szukałem przez całe życie i pragnę się z Nim połączyć całkowicie. Szukaj Pana, a Jego znajdziesz. Powodzenia.